Co się tutaj dzieje? Ustalamy postać iloczynową. Mamy bardzo dużo tekstu, więc czytamy. Wiemy, że do wykresu funkcji należy punkt o współrzędnych 0 i 8, więc napiszmy sobie, że a to 0 i 8. Co tutaj mamy? Osią symetrii wykresu jest prosta o równaniu x równa się 4, a oznacza to, że nasze p wierzchołkowe, czy też x wierzchołkowe wynosi po prostu 4. Jednym z miejsc zerowych funkcji jest x1 równe 2. No i co my z tego możemy wywnioskować? Mamy x1 równe 2, mamy też informację, że nasze p wynosi 4, no to logicznym byłoby, że x2 będzie po drugiej stronie naszego p. Po prostu jest tyle samo oddalone, co x1 od naszego wierzchołka, czyli to będzie odległość 2, czyli to będzie 6. Alternatywny sposób, no to przypominam Wam wzór, o którym mówiłam, go nie ma w tablicach, ale warto go pamiętać. Wierzchołek, czyli 4, to jest wartość pierwszego miejsca zerowego, dodać wartość drugiego miejsca zerowego, podzielić na 2, czyli ich średnia. I z tego wyjdzie nam, że właśnie druga wartość wynosi dokładnie 6. Warto sobie to jeszcze przeliczyć, ja już tego nie będę tutaj rozpisywać, bo zadanie czeka. Co my tutaj jeszcze mamy? Mamy już ustalone dwa miejsca zerowe, więc możemy oczywiście pierwszą część postaci iloczynowej zapisać. Jak to będzie wyglądało? To będzie wyglądało to tak, a jeszcze nie znamy, zaraz je poznamy. X minus x1, czyli x minus 2 i w drugim nawiasie x minus x2, czyli x minus 6. I tak wygląda początkowa wersja naszej postaci iloczynowej. Nie jest oczywiście ona pełna. Do tego, żeby ona była pełna, potrzebujemy właśnie tego punktu, którego jeszcze nie wykorzystaliśmy w tym zadaniu. Za x podstawimy 0, a za y podstawimy 8, czyli mamy 8 równa się a, no i 0 minus 2, 0 minus 6. No i co tutaj będziemy mieli? 8 równa się a razy minus 2 i jeszcze razy minus 6. Minus 2 razy minus 6 to będzie 12, czyli mamy a razy 12, czyli tak naprawdę 12a to 8. No i co teraz tutaj trzeba zrobić? Trzeba to podzielić oczywiście na 12, czyli wyjdzie nam tutaj, może z boku zapiszę, że a to jest 8 dwunastych. Możemy to skrócić oczywiście przez 4 i to będą 2 trzecie, czyli tutaj możemy zapisać odpowiedź. Nasza funkcja w postaci iloczynowej jak będzie wyglądała? Na początku a, czyli 2 trzecie, a potem nasze x1 i x2, czyli x minus 2 i x minus 6. Tutaj mamy naszą funkcję w postaci iloczynowej. Koniecznie daj znać w komentarzu, czy takie zadanie jest dla Ciebie łatwe, czy trudne, czy chciałbyś takie zadanie na maturze, a może wolałbyś coś prostszego.